Serwus, to będzie dobry wszystkich bardzo gorący, bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, będzie dzisiaj super odcinek, tak jak zawsze, słuchajcie. Także koniecznie subskrybujcie z dzwoneczki, żebyście wiedzieli, kiedy są odcinki. No, a przypominam, że są codziennie o dziesiątej trzydzieści i zapraszam na mojego Instagrama milkacz przez dwa a, jeśli chcecie jakby więcej się dowiedzieć, co się tam u mnie dzieje, wiecie, jeżeli chcecie być po prostu bliżej mnie, że tak powiem, tak? No to wbijajcie na Instagram i w ogóle wejdźcie do opisu, możecie mi wysłać paczki, jest tam adres. I co jeszcze? I ten, pierwszy link w opisie to jest sklep. E, a my w dzisiejszym odcinku, w sumie nie wiem, jaki mamy plan na dzisiaj, w sensie jakby e, ten, czekajcie, co ja chciałam zrobić, co ja chciałam zrobić, co ja chciałam zrobić, jedną rzecz, e, zabrać coś. Aha, rybki, tylko że jest problem taki, że nie mamy rybek. Bo chciałam nakarmić kotki, więc chyba tego jednak nie zrobimy. E, ale tu mamy wędkę, dobra, to sobie lecimy w takim razie z wędką przez y, życie i, i ten, i, i jakoś to ogarniemy, mam nadzieję, dobra. O, mam... Okej, zapomniałam w ogóle, że istnieje tak... Okay. Hej Emi, mam dla ciebie niespodziankę. Chodź koniecznie tam, gdzie zawsze. Well, łąka, no dobra, no dobra, ale najpierw chyba rybki, co? W ogóle nie wiem, czemu ja zabrałam wędkę, tak by the way, bo jakby i tak nigdy jej nie używam. Ale spoko, dobra, wiecie co, to to szybki trip robimy. Najpierw po rybki i potem sobie idziemy tam do tego um, Herobrine'a, ponieważ w sumie no, to jest też ważne, bo jakby musimy się w końcu dowiedzieć, gdzie są moi widzowie, bo dalej nie wiem, dalej ich nie ma, jak widzicie, z tego ja jestem Herobrine i w sumie nawet nie ma jeszcze, jeszcze Liz nie ma. Tato już w ogóle nie wiem, gdzie ona się podziała, jakby, nie wiem, ja po prostu nie wiem. Jeżeli wiecie, widzieliście ją gdziekolwiek, to możecie pisać w komentarzach, bo jestem w sumie tego całkiem ciekawa. Ja niestety nie wiem nic. E, I tak w ogóle, napiszcie w komentarzu koniecznie, jak tam macie nastawienie, w sensie, bo wiecie, ja, ja tak słyszę, ja nie, ja nie na przykład, ale wy podobno idziecie do szkoły e, za trzy tygodnie. Ja wam naprawdę współczuję. Ja sobie tego nie wyobrażam. Ja nie idę, bo jakby mój rok studencki się zaczyna w październiku, także jeszcze mam, słuchajcie, troszeczkę czasu. Ale tak jak mówię, no mega wam współczuję, także koniecznie piszcie w komentarzach, no co po prostu, jakie macie nastawienie, czy, czy, czy się cieszycie, czy się nie cieszycie. Więc no, piszcie, słuchajcie, koniecznie. A ja to jeszcze te rybki cztery zabiję, okej. Pięknie. Eso, mamy, słuchajcie, sandacze, pięknie, pięknie, dziesięć, słuchajcie, rybek. Myślę, że to nam wystarczy, damy po prostu po jednej dla kotka. No bo wiadomo, musimy je, słuchajcie, mimo wszystko karmić, także, ale bądźcie ze mną, nie martwcie się, bo zaraz, słuchajcie, lecimy, bo to jest gdzieś chyba w tamtym kierunku. Także polecimy tam sobie zaraz szybko do naszego wspaniałego Hirusia. Ja jestem ciekawa, słuchajcie, o co chodzi, jaką ma dla nas niespodziankę, bo jest to w sumie dosyć ciekawe. Już ostatnio była dziwna niespodzianka, w sensie niespodzianka to była coś a la randka, nie wiem w sumie, jak mam to przyjąć. Wiecie, o co chodzi, jakby, no to w sumie była randka, no kurde, nie wiem, no widzowie, naprawdę, no nie wiem, no nie wiem, no ciężka sprawa, no to była randka, no bez kitu, no kurde, byłam na randce, no. Nieźle, nieźle, nieźle. Jest to, słuchajcie, coś mocnego. Dobra, lecimy tak. Kiciuś, proszę. Lana Del Rey, proszę cię bardzo, kochanie. Dobra, słuchajcie, lecimy na górę do kotków naszych trzech jeszcze. Nakarmimy je i słuchajcie, spadamy. Tutaj mamy, uwaga, uwaga, Darek, no proszę, dla ciebie. Elvis, dobra, Darkowi damy jeszcze.
Nie da się już. Nie chcesz już? Dobra, nie, to nie. Ja chciałam ci dać więcej. Okej. I mamy, słuchajcie, perełkę. I również dajemy jej rybkę. Dobra, słuchajcie, wspaniale. To sobie, słuchajcie, odkładamy, żeby nie było. I teraz, słuchajcie, już lecimy w tamto miejsce, także trzymajcie kciuki, widzowie, dlatego, że to może być mocne spotkanie, no ale zobaczymy. Jestem ciekawa, o co chodzi. E, I w sumie to już trochę jakby wkurza mnie to, że no nie wiem, no po prostu mm, ciężko z nim, bo on jest taki troszeczkę mimo wszystko zamknięty w sobie. E, także ja bym chciała jakoś to ogarnąć w końcu. Kurde, nie wiem, gdzie to było w ogóle. Chyba tam. Nie wiem, dobra, pójdziemy na oko. Chyba tam to było, dobra. Wiem, że tu, słuchajcie, tędy się właśnie przechodziła dołem, ale ja stwierdziłam, że nie będę, słuchajcie, po co się y, przemęczę. To było chyba w tamtym kierunku. Kurde, tak już nie pamiętam tego, bo ja tam troszeczkę nie byłam. W sensie, no byłam tam wczoraj teoretycznie dla was, ale jakby ja nagrałam odcinki na zapas, więc ten jest tam. Czekaj, aha, tam jest, dobra, słuchajcie, let's go. No to ten, trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że jakoś będzie. Oh, dobra, let's go, okej, jest tam. Hejka, hej, hej, okej. Hejka, na ci niespodziankę. No dobrze, słucham cię. Jaką niespodziankę masz dla mnie tym razem? Jestem na serio na zgadnij, nie wiem, ten, nie skąd mam wiedzieć. Nie, jestem słaba w zgadywanki, także ten, no. Ja, jaką masz dla mnie niespodziankę? Okej. Urządzenie do mówienia. Jak to urządzenie do mówienia? Umiesz mówić?
Hejka.
What?
Hej,
Czemu masz taki głos?
to ja, Kiruś.
To jest twój normalny głos. Okej. Okej. Okej.
W końcu go mam.
Co, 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 co? Jakoś tak, powiem ci, że dziwnie cię słychać.
Urządzenie do mówienia.
Chyba ci to, trochę głos nie... To jest twój głos, czy, czy nie?
Nie.
Okej, okej. Okay. Y nieźle.
Co tam?
Czemu tak wolno mówisz?
No bo mi... No.
Co?
Bo nie jestem w stanie szybko.
Okej.
To nie moja wina.
Co tu się w ogóle wyprawia? Jestem w szoku.
Przepraszam, no.
Za co, co, co?
Przepraszam.
Ale za co? Nie ma za co przepraszać. Spokojnie, bardzo się cieszę, że masz to urządzenie do mówienia.
Okej.
To...
Pięknie dzisiaj wyglądasz.
Bardzo ci dziękuję. To miło z twojej strony.
Okej.
Okej, ten. Co, co powiesz?
No nic. A ty?
Skoro już umiesz mówić. No to wiesz co, nakarmiałam sobie kotki.
Siadaj, mam prezent w skrzynce.
Kolejny!
No.
Wow, ej, dziękuję. Ja nie wiem, co mam mówić. Mi to głupio aż brać.
Nie ma problemu.
To jest bardzo miłe. Naprawdę dawno nikt mnie tak miło nie traktował.
Nie ma.
Jakby czuję się doceniona całkiem.
Okej.
Okej.
Fajnie.
Okay. Tak, ten, to, to, to ja w ogóle może coś popowiadasz o sobie, w sensie, nie wiem, skąd jesteś, o nie wiem, mama, tata, ten, nie wiem, może masz rodzeństwo jakieś.
Mam brata, ale nie wspominam go dobrze, więc nie chcę o nim gadać.
Aha.
Moich rodziców nie pamiętam, a gdzie się urodziłem, to nie wiem.
Aha.
Sorry.
<laughs> Spoko! Dobra. No a ten, ym, może przejdziemy się jakiś spacerek, bo zawsze tutaj siedzimy, może jakiś spacerek?
Okej.
To to ten, chodź, chodź.
W porządeczku.
W porządeczku, w żołądeczku, jak to mówią.
Może chodźmy do ciebie.
Może nie? Yy...
Mhm. Mogę tam polecieć i zabrać cię na plecy.
Nie, spoko, lubię chodzić, lubię chodzić, wiesz, chodzenie to zdrowie, to jest ważne, chodzić to jest...
Okej. Rozumiem.
No, ten. Chodź, ja ci w ogóle pokażę może miasteczko, widziałeś? A może tak robię?
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Spoko, nic się nie stało, spokojnie. Spo, spokojnie. Spo...
Zapomniałem.
Dobrze, nic się nie stało, Hiruś. Ogólnie to ten, ja bym chciała ci...
Okej.
Chciałem się zapytać, e, czemu w ogóle nie, nie umiesz mówić? W sensie jakby to, to masz jakiś syntezator, syntezator, tak, coś takiego, tak to się nazywa, jakieś urządzenie, tak?
Aha.
No a ty co? A umiesz mówić? W sensie masz jakiś tam swój język czy coś? Ten...
No mam mój język, ale ty go nie zrozumiesz.
A, okej, dobra. Czyli albo ty się nauczysz mojego języka.
Kiedyś cię może go nauczę.
Okej, okej. W ogóle jak ci się tutaj podoba? Ładnie?
Super tu jest.
Wiesz.
Myślałem, żeby zbudować tu domek.
No przecież masz tam zbudowany?
Ale trochę daleko od ciebie, piękna.
No w sumie racja. No tak. I...
Chodźmy coś zjeść do maka. Co byś chciał?
No wiesz co, ja nie jestem głodna, ale jakby w ogóle ten McDonald's, nie? To ten, wybudowany jest przez mojego widza.
Mam ciasto.
Dzięka. Ale ty widziałeś w, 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 znaczy, przez mojego widza, wiesz? Widza.
Mhm. To fajnie, wejdźmy.
I strasznie za nimi tęsknię.
Rozumiem, nic nie poradzę niestety.
A, a nie widziałeś ich?
Ale kogo?
No bo jakby wiesz, no widzów, w sensie, bo w momencie jak jakby jak się tak pojawiłeś mniej więcej, nie?
No.
No to tak jakoś trochę później właśnie ten i oni znikli. Zniknęli i nie ma ich.
Przykro mi z tego powodu, ale nic nie jestem w stanie zrobić.
Nie widziałeś ich na pewno. A poznałeś może jakiegoś widza?
Nie,
Okej. Czemu idziesz do mojego domku?
nie wiem, bardzo dobrze go znam.
I tutaj chciałbym z tobą zamieszkać.
Spoko.
Żartowałem.
<laughs> Ale śmieszne. Okej.
Darek Elvis Presley. Perełka.
Podobają ci się moje kotki?
Mhm. A gdzie mój?
Dzięki. Kotek? To fuck.
No?
No, a ten ki... Tu jest, tutaj jest, no.
Kiciuś. O, to mój kiciuś.
Fuck.
Ej, kiciuś.
Dobra, wiesz co, Juruś, już jest troszeczkę późno, więc ja chyba pójdę spać, okej? Także ten, cześć.
Mogę się uspać.
Nie, spoko, ja lubię, muszę, ja mam rytuał specjalny przed spaniem.
Prowadzę się chociaż na górę.
Okej, okej, okej.
Zamknij drzwi, bo ktoś wejdzie.
Dobrze, zamknę. Także ten, dziękuję i trzymaj się.
Okej.
Pa. Śpij słodko.
Żegnaj, piękna.
Wow! Okej, okej, widzowie. <clears throat> Ja nie wiem. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku, widzowie. Ja mam w ogóle dość. Ja kończę ten odcinek, bo ja nie wiem, co mam powiedzieć. Ja muszę dojść do siebie po prostu po tym, co się stało. Widzimy się jutro o dziesiątej trzydzieści i z nim jeszcze raz porozmawiamy. Piszcie mi w komentarzu, jakie mam w ogóle pytania mu zadać, jakby, co, jak ja mam to zrobić, bo jestem pewna, że on uprowadził moich widzów. W sensie ten, no dajcie znać, słuchajcie, dajcie znać w komentarzu, co mam mówić i tak dalej, bo byłoby fajnie. Łapkujcie koniecznie, subskrybujcie, widzimy się jutro o dziesiątej trzydzieści prawdopodobnie. Także no co, do zobaczenia, papatki i miłego dzionka albo wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Także papa i ten, obserwujcie Instagrama. Cześć!